Moi drodzy, jak zapewne wiecie, w Fortnite mamy te lepsze miejscówki do lądowania, jak i te gorsze miejscówki do lądowania. Na początku tego sezonu odkryliśmy, że po wodach naszej mapy pływa mityczna, sekretna łódka. Wtedy lód na tej łodzi był dość mocno OP, no i w sumie była nazywana pływającym sejfem. No ale co wy na to, że powiem wam, że lód na tej łódce został jeszcze bardziej zbufowany i w tym momencie to jest nawet lepsze niż sejf. Oczywiście łódka w każdym meczu pojawia się w innej lokalizacji, mamy tam zrzut i do tego aż 3 skrzynki henchmenów. Do tego zwykłe skrzynki, 100 armorka z beczek, no powiem wam szczerze, totalnie OP. A no i naprawili wędki, coś co kiedyś było zepsute. Dlatego dzisiaj przy okazji live'a, na które was zapraszam serdecznie, na YouTubie robię live, więc wystarczy zasubskrybować i będziecie wiedzieć, a do tego jak zasubskrybujecie, to będziemy mieli milion subów, a już blisko, więc wiecie co robić. No i właśnie tam dałem sobie challenge, że na solówkach będziemy latali tylko i wyłącznie na nową, zbufowaną łódkę. No i jak zawsze spróbujemy wygrać. Więc polecam oglądać do końca, do tego polecam stawić łapkę w górę i sprawić, żeby szary przycisk stał się niebieski. Myślę, że takie 17,5 tysiąca łapek byłoby całkiem fajnym osiągnięciem. Do tego oczywiście, jeżeli lubicie to co robię, to nie zapomnijcie wpisać kodu iManoyek w programie Wesprzyj Twórcę. Bardzo mi to pomaga i bardzo wam za to dziękuję. Kocham wszystkich, którzy to zrobią. Ja już nie będę przedłużał. Zapraszam was do oglądania. A i jeszcze zapraszam was na kanał Mano i Gabi, czyli mój nowy kanał. Dzisiaj tam odcinek o 10, więc wpadnijcie, obejrzyjcie i bawcie się super. Ale tutaj też będzie super, obiecuję. Wyścig będzie po skrzynki. O, tu jest brońka. A to chyba widz, nie wiem, ale był wyścig robiony. Pozdrawiam gorąco. Nie stream snajpujcie, proszę, dzięki. Dobra, co ta skrzynka zaoferuje? Sztucer legendarny. No, ja się cieszę. To się naprawdę tak wydarzyło, widzowie. To może być największy błąd, jaki dzisiaj zrobimy, ponieważ dojeżdżamy jakiegoś biednego typoszczaka. O nie. A już ten pan sobie awczy? Widzowie, co z nim robimy? Poczekamy na niego 10 sekund. Jak nie wróci, to kończymy. Ale może tak stanę za nim bardziej, bo jak mi zaraz wywali pompę, będę na paluszkach chodził. Nie zdarzyło mi się nigdy spotkać takiego pana nigdzie. Dziwne to. A założymy się, że jak on się obudzi, to mnie pokona? <laughs> Tak będzie. A! <laughs> No nie, no pokona mnie. Ja mu dałem żyć, pajacowi. Dobra, wiesz co, 200 IQ Smurfs? Nie podobasz mi się. Ja ci życie podarowałem, a ty mnie prawie zabiłeś, pajacu. Oj, nieładnie, nieładnie. Stań w miejscu. Dostał, ale nie za dużo, niestety. Ty, on chyba nie zauważył, że dostał, co? Co jest z nim? Typ dostał 100 ze sztucera i nie zauważył, że dostał 100 ze sztucera? Ja nie rozumiem zbytnio chyba tego, co się tutaj wydarzyło. A! Jo, piernicze rekinku. Dobra, przez to wału prawie dostałem, widzowie. Ja się nie mogę. Co poradzę, że ja się boję wszystkiego, widzowie, no. Ale no to było straszne, no chyba każdy się przestraszył. Pa, pa, pa. O, jestem dobry w to, co robię, nie, widzowie? Najlepszy.
Czy za mną jest jeszcze typo? Ale mnie oskamowali. Nie mogę wskoczyć na... Dobra, nie wiem. Czuję się oskamowany! Nie mogłem trafić w launchpad. Jestem najgorszy na świecie. Chyba leci ktoś ze mną i wyleci na górę, tam na skrzynkę, ja wlecę tu. Nawet nie wylecę na dół. Elo! Jezus! Potężne są P90. Ale no, wyszedł ten początek, wyszedł jak najbardziej. P90 się przydała. Dobra, teraz zwalmy sobie to. Ale jak ja w ogóle tam go zesprejowałem, praktycznie wszystkie strzały trafiłem. Tak chyba z tej P90 tak chyba trzeba wchodzić agresywnie. Dostał. Czy on ma shotguna, ja nie mam? Czy tu jest jakiś shotgun? Jest. Oj. Wow! Ostro! On miał fioletowego. Jakbym dostał z tego fioletowego tak mocno, no to by bolało. I to tak dość mocno by bolało. Oj, tak, tak. A ja chcę helkę. Dobra, no. Stracę trochę życia, ale helikopter to OP. Ja już tak dawno nie latałem helikopterem, bo przestałem latać w miejscówki, gdzie są helikoptery. Ale tam widzę na górze jakieś bitki. Czy to jest miejsce dla Manojka? Wydaje mi się, że idealne miejsce dla Manojka, tylko nie wiem, gdzie są zbytnio. O, tu jest kolega. Czy ty Chuck Jaga pijesz na moich oczach? Ale będziesz rip. Elo! Trochę mi go szkoda jednak. Miałem mówić, że nawet mi go nie szkoda, ale jednak... No co by tutaj nie mówić? Trochę mi go szkoda, jakie mi dał itemy. Ostro. Co ty tam miałeś ciekawego? On miał Chuck Jaga, tylko gdzie ten Chuck Jag spadł? Czy on miał jeszcze Tommy Guna? Ale Tommy Gun chyba jest słaby, nie, widzowie? Jest jeszcze płaszczak. Zjemy sobie płaszczaka, weźmiemy to, zamiast potek weźmiemy to. No i wydaje mi się, że z takim lutem to ciężko powinno być przegrać ten meczyk. Jest to tylko 5 osób. Co jest grane? Wszędzie leżą jakieś zwłoki. Tam widzę jakiegoś kolegę na przykład. Oj, nic nie trafiłem. A on trafił! Ciekawostka taka na dzisiaj. Super, super. To muszę się trochę cofnąć, żeby se walnąć Chuggersa. Podejście numer 2 do tego typka. Już nawet widzę, gdzie jest. Więc... Jezus! To nie jest zbyt dobre, co się dzieje z tą myszką i tym aimem. Oj nie! Dobra, kolejny typo jest tam. O! No, nie powiem, żebym zasłużył na tego killa. Na tego za to zasłużyłem, jak najbardziej. Została nas czwórka jeszcze w sumie. Dostał. Tamten typo chyba jest gdzieś na dole. To teraz mogę sobie do tamtych postrzelać, mi się wydaje. Ty na zero jest tam typo. Tam typoszczak jest na zero.
Ale to było słabe, co ja odwaliłem. Dobra, ja sobie walnę tego. Pokczmana. Tam chyba mnie nikt nie zabije, nie? Tam nie ma ludzi. Ale to było słabe z tym spadnięciem. No wiedziałem, że tak się wydarzy, ale nie chciałem, żeby tak się wydarzyło. O nie, typo. Oj, dostałem. Proszę, nie, no. <laughs> Fajnie, fajnie było zginąć w taki sposób. <laughs> Miałem tak dobry lód, że tego się nie dało przegrać. Że my jesteśmy za mapą i tutaj będzie bitka z jakimś typem. To chyba nie jest najlepszy landing tutaj, ale wyląduję, wezmę szybciutko broń. Pistolet, nice. Dobra, ja od razu go po prostu dojeżdżam. On do wody musiał wpaść, nie? A jeszcze jeden. A to widz. Okej. Dobra, już się przestraszyłem. Widzu, czemu ty stream snajpujesz, co? Witam, witam. Dzień dobry. Darek, pozdrawiam, pozdrawiam. Uuu! Legendarne? Dziękuję pięknie za taki tutaj hojny dar. Bierzemy aptekę i wygrywamy. Ale że mi takie luty lecą tutaj, no i ktoś mi powie, że to nie jest najlepsze miejsce na świecie. Patrz na to, wszystko legendarne. Jo się chwyca. Elo! To była dobra decyzja jakby coś, żeby zabrać PMika. Widzowie, znowu 5 osób beze mnie i tam jakieś duże bitki. Nie wiem, czy powinien się wbijać na nie, chociaż oni tam widzę, że się kolapsują. Robimy im jakąś wjazdówkę? Proszę, stój w miejscu, co? Jezu, że ja tak nie trafiłem aż? To nie za dobrze wyszło, niestety. Jakie to jest potężne! Ojejku. Koledzy są na daleko i wszyscy do mnie strzelają. Ja sobie otworzę zrzut, żeby mieć launchpada. Dobra, teraz już wezmę to. Duże potki, no nie wiem, przeżyję. I idziemy do strefy! Widzowie, stały 3 osoby. Jeden z nich ma przysysak, drugi z nich ma granatnik. Elo! Co on miał? Co on miał? Miał przysysak czy nie? Nie spadł na dół wszystko. Miał przysysak, dobra, ryzykuję. Wydaje mi się, że dla przysysaka warto. Plasza użyj, splasza użyj. Dobry pomysł, tak właśnie myślałem. Dobra, dostał. Nie wiem, czy to było mądre takie wychylenie, chyba nie powinien tak robić. Ale kto mi zabroni w tej takiej sytuacji? No czemu? Oj, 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 to był błąd chyba. Zmontuj to, ja nie mam tego. Oj, oj, oj. Nie wiem, co się dzieje, widzowie. Mam go! Nie mam go. Przeładuj to. Leż! Ja nie wiem, którym przeładowywanie mam, bo nie potrafię tego zapamiętać. Ale mam strecha teraz.
Woo! Wiedziałem, żeby wyczekać, ale już miałem taką panikę w jednym momencie, że to była jakaś istna tragedia, ale ta broń jest tak potężna i to wszystko dzięki tej nowej miejscówce, więc moi drodzy, jak widzicie, da się nawet będąc manojkiem pajacem zestresowanym wygrać. Ja wygrałem, wy wygracie, latajcie na nową miejscówkę. Dzięki za oglądanie i wbijajcie na live, bo jest super.